Pastuszkowie, hej, dość radości tej. Pastuszkowie, hej, dość radości tej. Wracajcie do zagrody, pilnować swojej trzody. Pastuszkowie, hej, pastuszkowie, hej. Wracajmy do zagrody, pilnować swojej trzody. Pastuszkowie, hej, pastuszkowie, hej. Wracajmy do zagrody, pilnować swojej trzody. Pastuszkowie, hej, pastuszkowie, hej.
Którzy przybyli na dzisiejsze nasze ostatnie spotkanie, aby razem z nami wspólnie przeżyć na nowo tajemnicę Narodzenia Pana Jezusa. Jasełka, które za chwilę obejrzymy, składają się z trzech aktów. Drugi w pałacu króla Heroda i trzeci Betlejem. Wykonawcami są dziewczynki ze scholi z naszej parafii, ich rodzice, wspólnota Engandii i trzeci zakon franciszkański świecki. Serdecznie zapraszamy do wspólnego, miłego przeżywania tej tajemnicy Narodzenia Bożego.
Podźcie, chopki, podskocymy, zaśpiywōmy, zatańczymy. No, jak sie człowiek naharuje, do zabawy chętnie czuje. Hej!
О, racyjõ ty mŏsz zawsze. Co uzyjem, telo nase. Bo kiej człowiek jeno młody, niych używa se swobody.
Hej, to prŏwdŏ, prŏwdŏ styrŏ. Rŏz człowiek żyje, rŏz umiyrŏ.
Mądrze gŏdŏ, łeb jak skała, co by jacy nie spękała. Bo szkoda by takiej ćwierci, kiejby sie dostała śmierci. Zdziurawiōnŏ, zdziadowano.
A słysałeś ono przysłowie, że mlicek mŏ sićwę w głowie? Ôstŏw se te mōndrości, zacym niy mōm w sobie złości. Hej, chłopŏki, zaśpiywōjmy, po nasemu se kuknijmy.
Hej, zachodziłech, zachodził ôd samej Romanki. Chciołech dostać gęby ôd wójtowej Hanki. Chciołech dostać gęby ôd wójtowej Hanki.
Zamknijcie drzwi.
Józek, cos to dzisiŏ z tobōm? Cegoś smutny? Cy z wōntrobōm co doligŏ?
Czy śledziōna tobie gnije?
Gŏdoj w secie.
Hej, chłopcy, jako zyje, takij toch niy widzioł. Niy myślicie chyba, co bych sie boł. Ale przeca źle sie dzieje. Ćmok sie robi, a wrōz dnieje. Ôwce ślypia niy zmrużyły, do kupy sie wszyjske zbiły, rŏz słuchajōm i czekajōm, kejby sie cosik stać miało.
Istnŏ prawda, Józek, istnŏ prawda. Wczora grało tak przepiyknie, kajsik w gōrze. Myślołech, że ka na chmurze z 200 muzykantōw jedzie. A tu ani śladu chmury. Och, małoch niy zmarł.
Pewnikiym sie cosik stanie. Zeszłej nocy hań przi sianie widziołech jasnego ptŏka. Telo wielki, jak ôkota, cołkiym w słepach bōł pòdany.
Dziwne rzeczy, dziwne rzeczy.
Nikt niy przecy, że tej nocy wszyjsko, wszyjsko strasznie dziwne wokoluczko. Jŏ sōm setnōł widzioł gwiazdę, przec wōm powiym szczyrą prawdę. Grunt sie niczym niy turbować, pośpiywać wacce, potańcować. Hejże, Józek, by otucha w kości wesła, żnij otucha na skrzypeckach obertasa, zacym niy nadyjdzie baca, pokiel człowiek jeno młody, niych używa se swobody.
Hej, to prŏwda, prŏwda szczyrŏ.
Rozpłeksyje, rosōł umiyro.
Wina składa zanim mōmy.
Je w zyntycach, to ci dōmy.
Rżnij no, a oducha, coby weszła w no złotucha.
Siósta Neta zagraj chyba, czym tańcować?
Umieć trzeba.
A głupi.
Ej, to prŏwda.
Prŏwda stara. <laughs> Tak sie dostoł raz mōndralo.
Ej, potańczyć niy zapōmnij.
Dyć my tego dawno radzi.
Bez dziołch żadna uciecha.
Ha, dyć w sałasie sōm juchaski. Migiem sejmią se za paski. No i wnet bydzie uciecha.
A i wołać ich nie trzeba, bo przylecą jak do chleba.
A to prŏwda, prŏwda styrŏ.
Cicho, Syłek, śmignij no do sałasu. Za czym mōmy kopkã casu. No i przygnōj tu dziewczōnta.
O, niy muszã, patrzcie, lecą, kiedy juchy już widziały.
A, dyć przecie na to czekały. Miś do miodu sōm se trafi.
Ty do korka jeszcze lepiej. Józef, dzinam!
Sióstro, sióstro, po podłodze, nie zawadzaj, noga nodze. Sióstro, sióstro, i po trawie, co by ją schód cało w głowie.
Sióstro, między mury, masz na portach same dziury. Sióstro, sióstro, same łaty, masz kawaler niezemiaty.
Niech tak dziury, niech tak łaty, wolę se być niezemiaty.
Sióstro, sióstro, i nazywo, choć mam dziewce nogę krzywo. Sióstro, sióstro, tańca możesz, bo na starość nie dokożesz.
Noga krzywo prosto, ale tańcem ostro, ostro.
To tak chaboki ratujecie? Drogi czas marnujecie? Miasto bydłu chynōńć siana, wziyni sie do tancowania. Jŏ wōm tu dōm, jŏ nauczę. Niy siedniecie 3 miesiōnce.
Baco, baco, podarujcie i niy sie niy gniewajcie. Dziwne rzeczy sie dziś znaczōm.
Wczoraj nocą za tym groniym świeciła gwiazda z ogonem.
A jŏ muzyka piykno słyszoł, kajsik z nieba, ledwo wdychoł. A ôgōń tyż widzioł.
To prŏwda, prŏwda styrŏ.
Ej, chłopoki, słusznie mocie. Jŏ udowoł, niy gniywōm sie. A któż by myśloł ô gniewie, kej radość chabok i w niebie, bo sie zbliżo wielgo chwila.
Dyć my z tego
nic niy wiymy.
Posłuchejcie. Siadejcie.
Dużo jest na świecie złego. Braterstwo i miłość niego dawno kajsik sie straciła. Pogadujōm jednak przecie, że sie zmiynić mŏ na świecie. Mŏ przijś na świat krōl mocarny, co ôdkupi świat tyn marny.
Co gŏdŏcie?
A mŏ to być Pan nad pany, zrodzōny z Nojświyntszy Panny, syn samego Ôjca Boga.
Dziwne ludzie. Widać, muszōm kajsik iś z daleka. Takich ksot tu nikt niy nosi. Dziwne rzeczy.
Tak mi ściska w dołku cosik.
Prawie rano zrobiło sie ôd tej gwiazdy, co ich wiedła.
A któż to mōg być? Któż by to? Czy widział kto, żeby gwiazdy ka wschodziły i ludzi se prowadziły?
Tak mi cosik dech zapiyra.
A, raz człek zyje, rŏz umiyrŏ.
Głupi.
Ej, to prŏwda, prŏwda styrŏ.
Rŏześ w życiu jōm powiedzioł, aniś ô tym sōm niy wiedzioł.
Ze smarkatym nikt niy powie, a z głupim sie...
Patrzcie, patrzcie, gwiazd tysiōnce leci, tam ka wschodzi słōńce.
Kiejby złocisty grot siekoł.
Ka zbiegny będę uciekał.
Nic sie, chłopcy, niy turbujcie i niczego sie niy bōjcie, bo te znŏki, co sie jawiōm, wielgōm radość wam objawiōm. Legojcie se, hnetki przidã chabok do wŏs. Jeno poźrã na te cuda.
O rety, co z nami byńdzie? Może zginōńć nam już przyjdzie? Strach mi mowę już odbiyra.
Rŏz człek zyje, rŏz umiyrŏ.
Ej, zawsze w kōłko swoje plecie. Rŏz inaczyj powiydz przecie.
Dejcie pokōj już gadaniu, dokōńczycie przi śniadaniu.
Może go nie dożyjemy.
Cicho przecie, spać już chcemy.
Mŏsz racyjōm, spać chcym przecie. Jutro Mozes, wy ojcecie.
Ej, to prŏwda, prŏwda styrŏ.
A ty stróżuj, bo to twój mus. Ani kroku stąd się nie rusz.
Jŏ ta wolã ôstać z wami i sie spotkać z nocnicami.
Hej, pasterze, pasterze, wesoła nowina.
Cy mie sie coś przisłysało, cy naprŏwdã nŏs wołało? Może stało sie coś bacy? Pōdã pojrzeć, co to znaczy, że nas wołŏ. Hej, pasterze, pasterze, wesoła nowina. Baco! Baco!
Hej, wstawajcie czym prędzej, rodzi się dziecina.
Rety, rety, ktosik wołŏ, a tu nikoguśko wkoło. Oj, cosik sie tu tok znacy. Jak niy dowołōm sie bacy, to już po nŏs. Hej, pōdźcie ku nam, baco! Dziwy sie hawznacōm. Rety, rety, co sie dzieje? A dyć to już cołkim dnieje. Przedpōłnocka sie zaczyna. Już mie trzyńsiōnka wziyna. Czy ich budzić abo czekać? Bacy szukać, czy uciekać?
Hej, nie bój się, pasterzu, my zwiastuny z nieba. Chrystus się narodził, pokłon dać mu trzeba. Chrystus się narodził, pokłon dać mu trzeba. Hej, pasterze, pasterze, już wstawać się godzi. Pospieszyć do szopy, gdzie się Chrystus rodzi. Pospieszyć do szopy, gdzie się Chrystus rodzi.
Hej, stōńcie, stōńcie, chłopoki! Patrzcie, polōm sie ôbłoki! Maciek! Ptŏk ôgnisty, słyszysz? Hawok lecioł! Ledwo dyslym, Hawok nucił.
Żebyś miał sōl, to byś chycił.
To niy bōł ptŏk prŏwdziwy, ale jak człek. Dziwy, dziwy, a ze strachu łeb mie boli.
Drugi raz niy zabŏcz soli, to go chycisz.
Stasek, Stasek, patrz sie, co sie dzieje. Niebo, ziymia, las goreje. Śpiywki żech słyszoł na jawie.
To se potańcka na trŏwie, cyci wronie.
Rety, stōńże choć ty, Kuba, dyć nad nami wisi zguba, stōńże, czasu niy ma wiele.
A z ciebie zawsze było ciele.
Bo mie nikamy.
A jak popłaczesz, to ci przyjdzie.
Bartek, Bartek, mōj jedyny, stōń! Niydługo żyć bydziymy, a sie całe niebo poli.
Co cie o to głowa boli?
Stōńże!
Nie chcę.
Zginiesz przecie!
Co tak o jednego w świecie?
Rety, niebo się ôtwiyrŏ, ôgniym sypie!
Rŏz człek żyje, rŏz umiyrŏ.
Hej, pasterze, pasterze, czym prędzej wstawajcie. Dziecię na was czeka, szczerze go witajcie.
Rety, rety, czy słyszycie? Stōńcie, jak wōm miłe zycie! Bartek, Symek, Maciek, Kuba, dyć nad nami wisi zguba!
Cóż to, Józek? Co się stało?
Skōndsi przecie nŏs wołało?
Dyć jech gŏdoł.
Patrzcie, patrzcie, nad przełęczą chabōk jasne ptŏki lecą.
Najlepsi na nic nie czekać, jeno zawczasu uciekać.
Patrzcie, bracia, patrzcie, co się chabōk dzieje. Świat się cały poli i niebo goreje. Świat się cały poli i niebo goreje.
Bracia, nie ma czego ani chwili czekać. Jeno nogi za pas i wartko uciekać. Ratuj się, kto może.
Co sie chabōk dzieje z wami? Co sie drecie?
Bardzo, bardzo uciekajcie, bo już po nas!
Czy już kiedyś widzieliście takie cary?
Wielki Boże, to anieli nōm ôbjawić przylecieli. Przecież wielki cud się spełnił. Bóg w człowieka się przemienił. Wszyscy chabōk poklynkojcie i uwŏżnie posłuchojcie tej radosnej nam nowiny o narodzeniu dzieciny.
Hej, wesołą nowinę wy pierwsi słyszycie, że Bożą dziecinę w żłóbeczku ujrzycie. Że Bożą dziecinę w żłóbeczku ujrzycie.
Hej, powiedzcie, anieli, kaj jōm szukać mōmy, bo my proste chłopy, rody se nie mōmy.
Hej, w Betlejem mieście z panienki zrodzony, tam zaraz pospieszcie złożyć mu pokłony. Tam zaraz pospieszcie złożyć mu pokłony.
Hej, kto nam wskaże drogę i kto zaprowadzi, bo my całą duszą pokłonić się radzi.
Hej, ta gwiazda, co pierzy nad stajenką stanie, tam dziecina leży w żłóbeczku na sianie. Tam dziecina leży w żłóbeczku na sianie.
Hej, bracia, do Betlejem, do Betlejem!
Patrzcie, gwiazda już nad lasem!
A może tak na drogę pasem tym rzemiennym was przełoić? Wy szturmoki, jeż to znocie, lec pomyśleć.
A ô czymże pomyśleć mōmy, kiedy casu krzty niy mōmy?
Zresztą my sōm
wszyscy głupi.
A to prŏwda, prŏwda styra.
Głup się rodzi, głupszy zmiro.
My niy wiymy, ô co chodzi.
My niy wiymy, ô co chodzi, my niy wiymy, ô co chodzi. A z czymże to lecieć chcecie? To już na was wstyd je przecie. Żeby iść przywitać Pana i nie porwać choć do dzbana kapki mlyka albo syra.
To prŏwda, prŏwdo styro.
To by my sie zawstydzili, kiejby my z nicym przybyli do Dzieciōntka.
Istno prŏwda.
Cóż godnego Panu damy, kiedy sami nic nie mamy?
Nie turbujcie się, chłopoki. On na skarby nie łakomy, ani na podarki złote. Jeno ma chęć i ochotę w wasą patrzy. Kto tyż strzyże, niech mu kożdy to powierzy. To, co kto mo. Lećcie wybrać, jeno duchem.
Duchem, wartko.
Hejże, Kuba!
Czego chcecie?
By my nie tracili czasu, skrzycz za mnie do sałasu i przyniesie sódu i syra.
Duchem będzie.
I zawołej wszytkich z holi.
Dobrze, bracio.
Czyście już gotowi wszyscy?
Stasek
na lewo! Zawołejcie, niech się spieszy.
Stasek!
Idę, idę, jezdech przecie. No i ludzi cało kupa.
Kiej wszyscy sōm nareszcie, śmiało rusać możemy. Jeszcze innyka po drodze zabierymy. Niech dzieciniec czas wesoło z nami minie. Hej, bracia, raźno rusejmy i wesoło zaśpiewejmy.
Pójdźmy wartko do stajenki, do Jezusa i Panienki. Tam zagramy, zatańczymy, bo Go przecież miłujemy. Tam zagramy, zatańczymy, bo Go przecież